Norweski Hegel w ciągu ostatnich lat szturmem zdobył serca miłośników muzyki na całym świecie, głównie za sprawą niesamowitej wydajności, klarowności brzmienia i świetnemu projektowi technicznemu ich komponentów audio. Wraz ze swoim atrakcyjnym, minimalistycznym wzornictwem i ogromną funkcjonalnością w zakresie komunikacji sieciowej, H95 otwiera wiele ścieżek pozwalających słuchać muzyki na różne sposoby. Ja mam na imię Dawid i zapraszam na prezentację wzmacniacza, który jest jedną z najgorętszych propozycji w swoim przedziale cenowym. Wzmacniacz Hegel H95 otrzymujemy w kartonowym opakowaniu, wewnątrz którego elektronika otulona jest po bokach piankowymi wypełniaczami w charakterystycznym różowym kolorze. W zestawie poza samym urządzeniem znajdziemy przewód zasilający, instrukcję oraz dyskretny pilot zdalnego sterowania. Swoim wyglądem Hegel H95 idealnie komponuje się z resztą rodziny wzmacniaczy zintegrowanych tej norweskiej marki. Na froncie obudowy dominuje czytelny ekran wykonany w technologii OLED, informujący o poziomie głośności, wybranym źródle dźwięku i innych informacjach szczegółowych, które mogą być podawane podczas odtwarzania muzyki, np. z serwisów streamingowych. Jeśli ekran zbytnio rozprasza Waszą uwagę, możecie w ustawieniach uaktywnić opcję, która wzbudzi go tylko podczas wykonywania komend. Po jego lewej stronie widzimy pokrętło selektora źródeł dźwięku, zaś po prawej potencjometr głośności. Jedyne złącze, jakie tu widać, to wtyk słuchawkowy. Włącznik zasilania, co jest charakterystyczne dla Hegla, został ukryty pod przednim panelem na środku. To taki dodatkowy akcent, który odróżnia te urządzenie od reszty dostępnych na rynku. Obudowa stoi stabilnie dzięki trzem nogom, co jest dość niespotykane. Patrząc pod określonym kątem można odnieść wrażenie, że H95 lewituje nad powierzchnią, na której stoi. Na górze obudowy zlokalizowano kratki wentylacyjne, przez które można dostrzec pokaźnych rozmiarów transformator, a tylna ścianka oferuje szeroki pakiet złącz. Zacznijmy od regulowanego wyjścia analogowego line output, który można wykorzystać do podpięcia zewnętrznego wzmacniacza mocy. Dalej znalazły się dwa wejścia analogowe, które okażą się przydatne np. w przypadku posiadania wysokiej klasy źródeł dźwięku. Jeśli tak nie jest, warto rozważyć podłączenie urządzeń zewnętrznych przez złącza cyfrowe i w ten sposób skorzystać z układu DAC H95. Po środku ścianki umiejscowiono wysokiej klasy terminale głośnikowe. Prawa strona to złącza cyfrowe, kolejno koaksjalne, trzy optyczne, jedno USB typu B do podpięcia komputera oraz sieciowe Ethernet. Nie mogło oczywiście zabraknąć też gniazda zasilania, warto poeksperymentować w tym przypadku z przewodami zewnętrznych producentów kabli zasilających. Wzmacniacz zintegrowany Hegel H95 jest rozwinięciem projektu poprzednika znanego pod symbolem H90. Dysponuje mocą 60 W na kanał i choć wydaje się to niewiele, to elektronika jest w stanie poradzić sobie z szeroką gamą kolumn głośnikowych.
Ten model to nie tylko wzmacniacz zintegrowany, lecz także kompletne rozwiązanie do strumieniowania muzyki zarówno przez AirPlay, jak i UPnP. Chcąc spełnić oczekiwania dzisiejszej generacji melomanów, w H95 nie mogło zabraknąć również Spotify Connect, zapewniającego natychmiastowy i bezpośredni dostęp do biblioteki serwisu. Producent zadbał też o to, aby urządzenie mogło możliwie jak najdłużej być aktualne, dostosowując je do wymagań zmieniającego się rynku audio za sprawą aktualizacji oprogramowania. Klasę produktu potwierdzają nie tylko rozbudowana łączność czy też możliwość jego aktualizacji, lecz przede wszystkim wewnętrzne układy H95. Obecnie większość muzyki docierającej do wzmacniaczy ma cyfrową postać. Dlatego też Hegel wyposażył swój najnowszy model w przetwornik cyfrowo-analogowy oparty na cenionej kości AKM4490. Dzięki autorskiej, stworzonej od podstaw technologii, sprzęt ma pełną kontrolę nad strumieniem danych, w efekcie muzyka jest odtwarzana w swojej najczystszej postaci, czego rezultatem jest bardzo naturalny i niepodkoloryzowany w żadnym stopniu dźwięk. Niebagatelny wpływ na odsłuch ma również opatentowana technologia Sound Engine 2. To ona odpowiada za redukcję zniekształceń sygnału do wartości, które ciężko zmierzyć. Wynikiem tego jest doskonale kontrolowany bas oraz bardzo dobre wysterowanie podłączonych kolumn. Współczynnik tłumienia może być nawet dwudziestokrotnie wyższy niż średnia w branży. W efekcie wzmacniacz dostarcza nie tylko dynamiczny, zwinny oraz bardzo mocny bas, ale również sprawia, że jego moc 60 W na kanał jest więcej niż wystarczająca, by swobodnie zarządzać głośnikami z bardzo szerokiego zakresu cenowego. Skoro wiemy już, że Hegel H95 jest wzmacniaczem o naturalnej sygnaturze brzmienia, należy dobrać do niego odpowiednie kolumny. Naszą pierwszą propozycją jest Bowers & Wilkins 704 S2, który mimo smukłej obudowy potrafił wybrzmieć lepiej niż niejedna większa kolumna. Dźwięk w tym przypadku można określić jako prawdziwy, mający sugerować, że właśnie tak został nagrany w studiu podczas jego masteringu. Jeśli jednak szukacie większej ilości detali w muzyce, pozwólcie, że skieruję Wasz wzrok na konstrukcję niemieckiego Elaka, model Carina FS247.4. Głośnik wysokotonowy wykonany w technologii wstęgowej dostarcza selektywny, pełen detali i dojrzały sopran. Do obsługi zakresów średnio- i niskotonowych przeznaczone są dwa przetworniki z aluminiowymi membranami, których profil ma zagwarantować płynne przejście między wysokimi tonami dostarczanymi przez przetworniki wysokotonowe, a zakresem średnich tonów. Szukając zaś czegoś do mniejszych pomieszczeń, nie sposób przejść obojętnie obok Vienny Acoustics Haydn Jubilee. Elegancki fortepianowy lakier oraz charakterystyczny, przezroczysty przetwornik średnio-niskotonowy robią niesamowite wrażenie. Wiena od zawsze słynęła z aksamitnej góry, która pozwala rozkoszować się dźwiękiem przez długie, naprawdę długie godziny. Przyznam Wam zupełnie szczerze, że sam byłem zaskoczony tym, jak brzmi połączenie Hegla i Wieny, która mimo bycia kolumną podstawkową wybrzmiewa dojrzałym i pełnym kolorytu dźwiękiem.
Dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o nowym Heglu H95. A może jesteście już po jego odsłuchu albo staliście się posiadaczami tego wzmacniacza? Opiszcie swoje wrażenia w komentarzach pod tym filmem. To oczywiście nie wszystkie godne uwagi propozycje, a po więcej serdecznie zapraszam do pobliskiego salonu Top Hi-Fi oraz na naszą stronę tophifi.pl. W obu tych miejscach znajdziecie pełny wybór różnego rodzaju sprzętu audio. Pamiętajcie też, że jesteśmy do Waszej dyspozycji również na Facebooku, telefonicznie i pod adresami e-mail poszczególnych salonów. Dane kontaktowe znajduje się w opisie pod filmem. A jeśli chcielibyście być na bieżąco z naszymi nowymi materiałami, zostawcie subskrypcję na naszym kanale oraz kliknijcie w dzwoneczek tuż obok. To pozwoli być Wam zawsze na czasie. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już niebawem.